Najniższa temperatura zanotowana na Ziemi wystąpiła w 1983 roku w stacji Wostok na Antarktydzie. Uwaga, wynosiła ona minus 89 stopni Celsjusza. Antarktyda to jedyny kontynent na Ziemi, na którym nie znajdują się stałe osady ludzkie. Nie ma tutaj miast, miasteczek i wsi, a jedyną oznaką człowieka są bazy naukowe, takie jak widoczne te za mną. Oficjalnie Antarktyda została odkryta dopiero w 1820 roku. Jednak już od setek lat uczeni twierdzili, że południowe rejony Ziemi prawdopodobnie są pokryte niezbadanym zimnym lądem. Warto wspomnieć, że od 1559 roku Antarktyda jest prawnie chroniona przed prowadzeniem działań wojskowych, testowaniem broni jądrowych i składowaniem radioaktywnych odpadów.